Cześć, cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku z This War of Mine. Jak widzicie, dzieje się trochę nieciekawie. Zaczynamy w tym samym momencie, co skończyliśmy. I tak, zawitały do nas w ogóle dzieci. Zapewne znowu coś się stało. A, o kurczę, są głodni. Niedobrze, a akurat nas okradli. Więc nie za dobrze naprawdę. Cześć, dzięki tobie nasza mama czuje się lepiej. Kurde, świetnie. Ale wciąż jest słaba, a my nie mamy już jedzenia. Burczy nam w brzuchach, podzielisz się z nami czymś do jedzenia? Prosimy. No nie kliknę, że nie mogę ci pomóc, bo to naprawdę by mnie tym bardziej zabolało, pomimo tych, raczej razem z tymi naszymi, moimi wyborami, jakie podjąłem. Więc zaznaczę trójkąt, przyjdźcie później i jakoś to będzie, nie powiedzieli nie. Na pewno, no my też potrzebujemy jedzenia, dobra, jakoś to zrobimy. Jako że nie mamy jedzenia, nie mamy bandaży, jesteśmy w przypadku Bruno głodni, lekko ranni, smutni, wyczerpani. Pawle głodny, smutny i bardzo zmęczony, a Zlata bardzo głodna i zmęczona. To myślę, że czas zakończyć ten dzień, który i tak już się kończy i wyruszyć na wyprawę, tylko tym razem ona naprawdę musi się udać. Dlaczego naprawdę musi się udać? Bo naprawdę będzie kiepsko, nie tylko dzieci zawiedziemy. One i tak przyjdą dopiero na pewno nie na następny dzień, tak myślę jak ostatnio, tylko tam za 2-3 dni jakoś tak mniej więcej, chociaż to i tak jest dla mnie trochę dziwne, bo powinno przetrwać 2-3 dni, szczególnie jako będąc tak małym, bez jedzenia, no dla mnie to jest niewyobrażalnie smutne naprawdę. Dlatego tym bardziej musimy znaleźć tej nocy jedzenie. A więc tak, kogo by tu dać? Tak, Zlatę bym w ogóle dał na szukanie zapasów, tak myślę. I tutaj głodny, lekko ranny, lekko rannego Bruna bym dał na spanie w łóżku, a Bruna, a czyli, <laughs> przepraszam, Pawle na czuwanie. I teraz taki patent, gdzie pójdziemy po zapasy. Jak widzicie, wiele miejsc już odwiedziliśmy. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 miejsc. Nie odwiedziliśmy tylko chwila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciu miejsc nie odwiedziliśmy jeszcze, chociaż nie wiem, czy się pojawią kolejne. Czy to są już wszystkie miejsca, jakie możemy odwiedzić? Naprawdę nie wiem. Dobra, na pewno musimy odwiedzić coś innego, gdzie jest dużo jedzenia. Tutaj w Bliźniaku jest dużo jedzenia, tylko problem, że w drugiej części wciąż mieszkają ludzie. Na posterunku wojska jest dużo jedzenia, chociaż tam mogą być bardziej uzbrojeni ludzie niż myślę w tym Bliźniaku, jeżeli już mamy wybierać. No to niestety jest gra dość trudnych wyborów. Nie mamy tutaj, że tak powiem, takiego bezpiecznego wyjścia, gdzie po prostu pójdziemy gdzieś, zabierzemy, wrócimy i nasze sumienie będzie czyste, bo po prostu zabraliśmy to z miejsca, gdzie, tak powiem, no było pusto, nikogo nie było, nikomu tego nie ukradliśmy.
Tutaj niestety mamy wybory, albo ukradniemy jakiejś rodzinie, starszym ludziom, no niestety jest naprawdę mało miejsc, albo po prostu w tych miejscówkach, w niewielu miejscach jest naprawdę, są naprawdę przydatne przedmioty, których nikomu nie ukradniemy. Więc to jest po prostu taka gra trudnych wyborów, jak już mieliście się okazję ze mną przekonać. A więc tak, dobra. Myślę, że więc udamy się dzisiaj do tego bliźniaka, bo jest tam bardzo znaczy dużo jedzenia. Chociaż kurde, gdzie jest bardzo dużo jedzenia? Zobaczmy. Tu jest bardzo dużo. Ale jest to magazyn, który jest teraz kryjówką bandytów, więc na pewno to jest większe prawdopodobieństwo na napotkanie kogoś, kto jest uzbrojony, niż w takim bliźniaku. A więc dobra, dzisiaj ruszymy do bliźniaka. Weźmiemy oczywiście wytrych, łopatę. No troszkę już jest zużyta, ale widzę, że jeszcze pewnie z jakieś 3 do 4 razy może się przydać, a nam ukróci czekanie. Oczywiście na się przekopanie. Dobra. Jesteśmy już na miejscu. Skala zniszczeń jest wprost niewyobrażalna. To cud, że druga połowa budynku wciąż jeszcze stoi. Okej, dobra. Jesteśmy zmęczeni, jak widać. Troszkę na nas to oddziałuje, troszkę bardzo. A więc tak, dobra, powolutku, bez pośpiechu staramy się tutaj przedostać. Na górze ktoś siedzi, bo raczej tam nie widzę łóżka, nie śpi w niczym. Dobra, mamy jakieś tutaj te bibeloty drobiazgi. Oczywiście do jedzenia nam się to za bardzo nie przyda, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Była informacja, że tutaj będzie dużo jedzenia. Nie bardzo dużo, a dużo, lecz myślę, że to wystarczy. Oj, oj, oj. Chwila. Nie, nie, to szczury. Dobra, dobra, chwila. O. E? Oni chyba nie chcą mnie zaatakować. Przynajmniej taką mam nadzieję. Nie, dobra, a jest trade, okej, dobra, zobaczmy. A w wózku to wam pewnie ukradnę, tak? Jak się domyślam. A tak, tutaj są własność. No, przepraszam, przepraszam, dobra. No zobaczmy, co wy macie na trade w ogóle. Macie leki, ale nie, ja potrzebuję mielonek. Nie macie za bardzo czegoś, czego ja potrzebuję, plus ja nie mam nic, co mógłbym wam dać, więc dobra, wróćmy tu, więc widzę, że miejscówka jest w miarę bezpieczna ogólnie do przeszukiwania. Dopóki oczywiście nas, że tak powiem, nie na... Ej! Na dół, tutaj na dół. Dopóki nas oczywiście na tym nie nakryją. Sprawdźmy tutaj. Ktoś tam jest w środku? Nie. Dobra, to my się tutaj kopsniemy do środka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Ej, chwila, zamknijmy, ale nie, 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 z tej strony. Ajajaj. Zamknijmy na sobą drzwi, żeby nie było, że ktoś nas zauważy, że to jest ich. Bo nie jestem pewien, czy to jest czyjeż, czy nie czyjeż. 3 konserwy, zwycięstwo! Jest. Zwycięstwo jest nasze. I będziemy mieli nie tylko dla dzieci, ale też dla jednego z nas. Drewno. Dobra, drewna za dużo nie będziemy brać. Już nie będę bawił się w te podmienianie co chwilę tutaj przedmiotów. Będziemy brać bardziej to, co jest po prostu nam potrzebne. Tytoń. Tytoń pewnie zawsze będziemy mogli sobie sprzedać na coś. Dobra, zobaczmy tutaj. No za pomocą łomu pewnie szybciej byśmy to rozebrali, ale jestem tego zdania, że akurat barykady tak szybko się, że tak powiem, no, rozbraja, że nie ma sensu robić łomu. Nie wiem, może w jakichś wcześniejszych wersjach gry było to, raczej dłużej to zajmowało, ale tutaj jest to naprawdę krótkie aktualnie. Mamy elementy broni, weźmiemy, bo mogą być oczywiście dużo warte. Zobaczmy jeszcze niżej coś mamy w ogóle. Pewnie, żeby zejść niżej, to będziemy musieli wejść do tamtego budynku, ale dobra, najpierw więc zobaczmy tutaj, co się święci. Sprawdźmy tutaj. Aha, kolejne szczury. A, chwila, tu możemy coś przeszukać. Chwila, skoro tu jest zabarykadowane, są same szczury, to może jednak tutaj w ogóle nikogo nie będzie. Zobaczmy. Coś tam jest? Nie, więc to musiały być szczury. Okej, dobra. Przeszukajmy jeszcze tutaj ten zakątek i tak ogólnie to jest naprawdę niezła wyprawa, myślę. <clears throat> Oj, zobaczymy, jak to się jeszcze potoczy. Okej. Dobra, tutaj jeszcze na górze mamy chyba jedną, że tak powiem, jedną miejscówkę do przeszukania. To będziemy mieli zapewne coś do przeczytania. Na ścianie wielkimi literami napisano: Hans, Thomas i ja zamieszkaliśmy u wujka Radu. Pochowaliśmy mamę na podwórku. Uważaj na siebie, tatusiu. Petra. Nie, nie za dobra informacja. Ajajaj. I już z takiego w miarę dobrego nastroju trochę się z tego, że tak powiem... Ojej. Tak wystroiłem, zestroiłem, kurde, nie wiem jak to powiedzieć, słówko mi uciekło. Ale to naprawdę ta gra potrafi wpędzić w taki dość przygnębiający nastrój. Dobra, tu nic nie ma. Jeszcze mamy tutaj miejscówkę i może coś na górze, choć nie za bardzo widzę, by coś tam nam się szykowało. Elementy broni. O, super, weźmiemy elementy broni. Nie wiem, czy będziemy ryzykować pójść, że tak powiem, na tą drugą część domu. No zobaczymy, może jeżeli łatwo będzie dostać się tam na dół, żeby się przekopać, szczególnie, że mamy łopatę, to pójdziemy.
A więc dobra. Teraz idziemy na dół. Przeskoczymy sobie tutaj, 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 pięknie. Tędy. Tędy. No lecimy na dół. Dobra. Czy coś mi zrobicie, jak ja tutaj będę chciał wejść do was? Mogę wejść do was? Aha, dobra, dobra, dobra. No, wyłaź, wyłaź, wyłaź. Ajajaj. Niedobrze, niedobrze. Aha, tutaj mam... Kurde, nie da się chyba stąd... A nie, dobra, da się stąd przedostać. Niżej, widzę chyba dziurę pod schodami. Nie, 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 tędy. Ach, te sterowanie na konsoli. Zobaczmy, tędy się powinno dać, tak? I jest, dobra. Więc czyli możemy się jakoś przedostać. Nie wiem, czy nam starczy czasu, ale dobra, postaramy się, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, tu nic nie będzie... Nie, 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 tu nic nie będziemy brać. Zobaczymy tutaj. Tutaj mamy tytoń, dobra, weźmiemy. Jako że mamy łopatę, to możemy oczywiście się w miarę szybko stąd przekopać. Myślę, że to jest mniej więcej bardzo podobny zakres czasu do tego rozbrajania drzwi. Akurat w przypadku łopaty, bo ręcznie, no to sami pamiętacie z pierwszych odcinków, jak to było ręcznie. Było bardzo kiepsko. Ogólnie patent jest taki, że i tak pewnie jak wrócimy, nas zaatakują. Tylko dobre <laughs> jest to, że nic nie mamy. Chociaż przez to mogą nas bardziej zranić. Dobra, widzę, że noc się kończy, więc ja nie wiem, czy coś za bardzo zdążymy, że tak powiem, im stąd zajumać. Na pewno musimy uważać, żeby ich tutaj teraz nie zaalarmować. Sprawdźmy tą szafę szybko. No widzę, widzę, czas się kończy. Popsuta, czysty alkohol. Dobra, weźmy ten czysty alkohol. I dobra, wracamy. Chociaż chwila. Nie, nie, nie. Nie. O kurde, zmykaj. Zmykaj, zmykaj. Dobra, udało się. Ajajaj. Niedobrze, już się bałem, ale na szczęście odpuścił sobie, jak zobaczył, że ja stąd uciekam. No, raczej nie będą weseli, jak zobaczył, że ukradłem alkohol, ale no cóż, trudno. Myślę, że może przydać się na trade, bo nie wiem, może do oczyszczenia jakiejś tej rany. No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, no i wracamy. Dzień 15. A to, co znaleźliśmy i co się stało, dowiecie się po krótkiej przerwie. <clears throat> Cześć, witajcie moi drodzy widzowie po krótkiej przerwie i jak widzicie, niestety ponownie zaatakowano nas w nocy. Ukradli nam nasz nóż do obrony i z tego co widzę materiały do robienia naboi. Pawle wygląda na wyczerpanego, nie możemy zbyt wiele od niego oczekiwać, lecz niestety tutaj Bruno ma głęboką ranę i trzeba to opatrzyć, dlatego mam wielką nadzieję, że przyjdzie dzisiaj handlarz, by móc z nim się jakoś wymienić na jakieś opatrunki.
Dobra, jako że mamy jedzenie, tak, ogólnie musimy uważać, żeby niestety nie zjeść wszystkiego, więc tylko jedna osoba może zjeść. Problem w tym, że wszyscy są bardzo głodni. I tutaj taki patent, że nakarmiłbym Bruna, który jest ranny. Znaczy no, Paweł jest lekko ranny, lecz po prostu zawsze najwięcej daje w te osoby, które, że tak powiem, są najbardziej zmęczone życiem, no tak powiedzmy. I przepraszam, nacisnąłem tutaj przycisk od sterowania na padzie. Najbardziej trzeba wspierać tych najpierw, no najbardziej załamanych. Dobra, zobaczymy, jak to będzie dalej. Tu jest tak, dobra, jest tylko głodny, bardzo głodna. Dobra, wódki nie będę tutaj pił, bo myślę, że to jest dość luksusowy ten, no wiadomo, przedmiot, więc w miarę będziemy mogli dobrze za to coś wytradować. Dobra, pogadamy sobie tutaj i ogólnie poczekajmy chwilę na dzieciaki, bądź... Dobra, ty idź się położyć, bo jesteś przebity, ranny, zmęczony. Na dzieciaki bądź handlarza. Myślę, że to nam dobrze zrobi, choć kurde, przydałoby się... Dobra, zobaczmy, co mamy. Mamy trochę części, więc Bruno, wybacz mi, ale ja potrzebuję ciebie, żebyś zobaczył, czy możemy coś wykraftować i tak dalej. A więc tak. Zobaczmy. Możemy kolejny nóż zrobić. Dobra, nóż jak coś zrobimy w ostateczności. Kurde, brakuje nam jednej zębatki, że tak powiem, żeby ulepszyć warsztat. A zębatek mieliśmy kilka na naszej drodze, więc szkoda, że jednej nie wzięliśmy. Szkoda, że się tym nie zainteresowałem. Ale dobra, nie ma co teraz płakać. Z lata powinna im zostać więcej zapasów, oni też ich potrzebują. Ajajaj. Ktoś czeka pod drzwiami. Dzieciaki? O, dobra, jest pan od wymian. Dobra, jest dobrze. Więc pójdziemy. Może jedną zębatkę. A chwila, chwila, dobra. Chwila, Bruno, w dół, w dół. Ajajaj. Ty mój bocie. Ty... Chcę zobaczyć, czy coś nam brakuje do ulepszenia. Jednej zębatki nam tu też brakuje, więc dobra, zrobimy sobie ulepszony warsztat, tylko musimy wytargować, o ile ma. Jedną zębatkę. Jak nie ma, no to dobra, jutro trzeba się skupić, raczej jutro, tej nocy, co będzie na zebraniu kolejnej zębatki. Okej, dobra. Oczywiście nie odeślemy ciebie, chcemy handlować. Na pewno mogę dać ci tytoń, mogę dać ci to. Mogę dać ci części do broni, mogę dać ci czysty alkohol, naboje. Oddaję mu wszystko, bo ja wiem, że i tak tutaj będzie ciężko handlować. Opatrunki. Świetnie umowa stoi. No nie, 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 nie przesadzajmy troszkę, bo tutaj akurat nie jesteście, że tak powiem, Januszem biznesu.
Przydałoby się, nie wiem, mięsko? No, bez przesady, dałem ci tytoń, alkohol i w ogóle, a ty mi kurde mięsko i opatrunku nie chcesz dać. Troszkę tutaj nie halo, panie handlarzu. W ogóle czy ty masz... Nie masz zębatek. No oczywiście, że nie masz zębatek, ty bidoku, ty. Kurde, byle. Widzę, że masz puszki. Ale no oczywiście, dorzuć coś jeszcze. Nic z tego, nic z tego. Co ja ci tu mogę jeszcze dorzucić, stary? No tak, no ty nie będziesz zainteresowany oczywiście tymi rzeczami. To zróbmy tak, bierzemy bandaże, lecz zabierzemy rzeczy, które... Aha, no tak, cwaniaczek, jak najwięcej chcę. Ej, no nie podoba mi się to, jest naprawdę bardzo pazerne. No damy tytoń. No dobra, bierzemy bandaże, no kij tam. Zgoda. Nie, nic nie potrzebuję, idź pan już sobie stąd. Pójdziemy się opatrzyć. Aha, już jest tylko 14 stopni, więc musimy pomyśleć o ogrzewaniu. Dobra. <clears throat> Więc może zaczniemy myśleć nad tym ogrzewaniem. Więc tutaj wyślemy teraz Zlatę na pocieszanie Bruna, a Pawlem, kurde, jest bardzo głodny, ale nie, na te dzieciaki musimy poczekać jednak, bo się boję, że innego dnia możemy nic nie znaleźć. Dobra, zobaczmy tutaj. Nie, nie, nie ulepszenie, a zbudowanie. Piecyk, piecyk, prosty piecyk. Dobra, gdzie my ten piecyk postawimy? Tak, żeby było dobrze. Tutaj nie, tutaj nie. Może mniej więcej gdzieś na dole przy tym radyjku. I przykładowo gdzieś tutaj byśmy krzesełka jeszcze potem postawili. To gdzieś tutaj byśmy podłączyli, że niby ładnie do ściany jest podłączony piecyk. Proszę bardzo, ustawmy go tam. Tutaj akurat Zlata z Brunem sobie porozmawiają. <clears throat> Pawle dość wyczerpany, ale zbuduje nam, skonstruuje ten piecyk. I będziemy zbierać się na kolejną nockę. Dobra. Cholernie łatwo rany. No niestety to jest wojna. Nic ci na to nie poradzę. Mnie też to boli, że tak tutaj dręczą was. Oj, ale serio, dobrze oni mówią, że jak tak dalej będzie, to naprawdę któregoś dnia wreszcie będzie tak, że zadają, przykładowo Bruno będzie ranny i tam opatrzony, przyjdą kolejnego dnia i zadadzą mu takie rany, że on wreszcie mi tutaj, że tak powiem, zemrze w domu. I to naprawdę będzie niewesołe. Naprawdę trzeba pójść powoli w te ulepszenia.
Nie mamy... Dobra. A, możemy w ogóle nawet ulepszyć ten piecyk. Wow. Ale potrzebujemy do tego... Nie mamy do tego rzeczy. Dobra. Na pewno musimy teraz pójść zrobić opał, że tak powiem. <clears throat> Ogólnie, nie, no rzeczy na opał mamy. To musimy niestety dojść znowu do naszego, że tak powiem, stołu do tworzenia, kraftowania. Dobra. Opał, zróbmy opał z książek, bo akurat te rzeczy, które nam przydadzą się do tworzenia, niech lepiej pozostaną. A my tutaj już kimś, kto jest szybszy, dobiegniemy już na dół i uruchomimy ten piecyk, żeby w nocy jednak, wiadomo, znaczy, no, żeby szybciej to poszło po prostu. Pięknie. No dobra, rozumiem, że to już grzeje. Świetnie. Jako że nie mamy już za bardzo nic więcej do zrobienia, to po prostu wyruszymy sobie na koniec dnia. Czy na pewno? Tak, oczywiście na pewno. Idziemy na nockę. I dobra, więc tak. Bardzo zmęczona, zmęczony, wyczerpany. Nie za dobrze. Przydałoby się, żeby wszyscy może tej nocy po prostu zostali w domu i wypoczęli. Z czego Pawle no oczywiście nie śpi w łóżku, Bruno. Zaryzykujmy, żeby wszyscy spali w łóżku, bo oni wreszcie padną nam ze zmęczenia. Oczywiście to też nie jest zbyt dobry ruch strategiczny, ponieważ gdy nas napadną, a wszyscy będziemy spać, no może się to nie za dobrze skończyć, lecz jesteśmy wszyscy tutaj bardzo głodni lub głodni, oczywiście zmęczeni życiem, czyli no smutni tutaj, smutny, smutny, przybity i tak jak mówiłem, Pawle wyczerpany, Bruno z lata jest dość zmęczona, więc coraz bardziej ich wyczerpuje i to też nie wpłynie za dobrze. Więc tutaj niestety drogą wyboru myślę, że po prostu tej nocy zostawić ich w domu na spokojnie. Więc zostajemy. Dzień 16. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i oczywiście zaatakowano nas. No i zabrano nam jedną konserwę. No nie. Bruno krwawi. Wygląda na to, że z tego nie wyjdzie. Ajajaj. Z lata głoduje. Jest to oczywiście okropny efekt, lecz no mniej okropny niż... O kurde, jest lekko chory, śmiertelnie ranny, dochodzi do siebie. Nie za dobrze to brzmi, gdy ktoś jest śmiertelnie ranny i niby dochodzi do siebie. Nie za wesoło się to naprawdę nam tutaj pisze. <clears throat> Wygraliśmy. Aha, czyli dobra, te starcie wygraliśmy, odparliśmy ich w miarę. Tylko jakim kosztem? Właśnie, bo Bruno nam może zemrzeć. Przydałoby się może wybrać na przykład do szpitala, bo tam nie wszystko zabraliśmy. I jednak ukraść trochę tych leków tak na chama. Przydałby się do tego Pawle, który, no, z tego co mi się wydaje, właśnie no, najszybciej tutaj się porusza, tak jak ma ten podpisik. <clears throat> Ale trudno mi to też tak oceniać.
Dobra, tą konserwę więc niestety bym zjadł. Raczej niestety. Chociaż nie, no nie. Nie wiem, jak to wpłynie na jego osłabianie. Ty jesteś śmiertelnie... Dobra, staram się po prostu zastanowić, co my teraz możemy zrobić. Nie mówcie, że dzieciaki przyszły. O Jezus Maria, dzieciaki przyszły, oni mi ukradli konserwę. No nie. No i jest dość niemiła sytuacja. Nie. <laughs> Jezus Maria, przez bandytów nie mogę im pomóc. Naprawdę mi się przykro zrobiło. O Boże. Szkoda, że nie mogę im oddać dwóch. Gra mnie po prostu stawia pod ścianą, bo muszę im dać... Znaczy, szkoda, że nie mogę dać im jednej, po prostu gra mnie podstawia pod ścianą, że ja muszę dać im te dwie konserwy. Teraz oczywiście no nie mogę cofnąć tego okienka, ale pewnie i tak gdybym ich, że tak powiem, tego dnia olał, pewnie by się to zakończyło tak, żeby nie wrócili i coś by im się stało, więc no tutaj niestety zawaliłem sprawę. Ogólnie zawalam sprawę w tej grze, jak widzicie, bo no moi towarzysze nie mają się za dobrze. Staram się jak mogę, lecz chyba niestety trzeba pójść w wyłączenie, że tak powiem, sumienia, a staranie się jednak bardziej o przetrwanie. Taki jest mój plan na następne odcinki i tak myślę, że będę to prowadził dla was. Ale to będzie już w kolejnych odcinkach i na tym zakończymy ten oto epizod. Bardzo dziękuję za uwagę wam i do zobaczenia już niebawem.